Cześć, słuchajcie, wiele lat oglądaliśmy, zachwycaliśmy się Teslą, zachwycaliśmy się samochodami elektrycznymi z Europy. Moje pierwsze obserwacje, moje pierwsze spotkania z samochodami elektrycznymi z Chin to było BYD E6. Pewnie już wiele razy słyszeliście tę historię. 10 lat temu wszedłem do tego samochodu, smród, ale na pewno był to pierwszy wyjątkowo ciekawy samochód elektryczny, który już 10 lat temu był wyposażony w akumulatory LFP. Jak widzicie, technologia poszła do przodu i teraz mamy aż ponad 85 kWh baterii, ogromne moce ładowania, baterie LFP staniały. Mimo iż wiele osób myśli, że są one tak naprawdę jakąś ogromną nowością, to tak naprawdę są już z nami od wielu, wielu lat. Ogromny konkurent Tesli Model Y, również ogromnego hitu. Jak wiemy, dużo zmienia się ostatnimi czasy właśnie po hitach i po akcjach Elona Muska. I ta sprzedaż Unipera, ta sprzedaż Tesli Model Y może nie być taka mocna, jak projektowaliśmy, jak było to w przedliftowej Tesli Model Y. No i w zasadzie bardzo podobny samochód do tej naszej Tesli Model Y, również z wyglądu, co widać po lampach. Powiem szczerze, że jest to taka raczej wysoka półka samochodów elektrycznych z Chin, bo tak jak pewnie widzicie, gdzieś tam mamy dużo samochodów marki Omoda, mamy Skyworth, tych samochodów, tych marek Jaecoo jest całkiem sporo, a tutaj nagle Xpeng, mega wyposażenie, bardzo fajny, ciekawy w środku, sam parkuje, więc tak naprawdę mamy już wykupione w zasadzie wraz z samochodem całego naszego autopilota, automatyczne kierowanie. Przede wszystkim to, czego mi brakowało w tej Tesli, czyli totalne drobiazgi związane z czujnikami parkowania, tego nie ma i myślę, że dla wielu osób, gdy ten samochód jest takim całkiem sporą, powiedzmy sobie, budą, to może być problem w Tesli Model Y, że w zasadzie będziemy się czuli bardzo niepewnie w momencie, kiedy nie będziemy mieli po prostu najzwyklejszych w świecie czujników parkowania. To, na co ja najbardziej zwracam uwagę, jeżeli chodzi o samochody elektryczne, to duża przestrzeń w środku. Mnie osobiście aż tak bardzo nie pasuje ten tunel środkowy. Czuję się, powiedzmy sobie, tak troszkę obudowany, czuję się tak troszkę klaustrofobicznie, ale wiadomo, każdy ma swoje pomysły na ten temat. Fajna, ciekawa, symetryczna kierownica i w zasadzie ten samochód ma ekran centralny, ma ekran za kierowcą, który jest całkiem spory, który wyświetla nam bardzo wiele informacji, więc jest to kolejna przewaga. Więc patrząc tak na bardzo suche informacje, powiem Wam szczerze, że ten samochód Może być ogromną konkurencją i jeżeli ktoś nie boi się, powiedzmy sobie szczerze, Chińczyków, to myślę, że jeżeli jest odważny, jeżeli podoba mu się ta bryła samochodu, to ten samochód jest naprawdę wyjątkowy. W środku bardzo pięknie grające audio. Jest tutaj jeden dosyć duży minus dla osób, które nie mają garażu podziemnego. Chodzi tutaj przede wszystkim oczywiście o baterie LFP, które w momencie, w którym nie mamy garażu podziemnego, nie mogą one się ładować w mrozie. Więc dla wielu osób może to być problem w takich dłuższych podróżach. Poza tym nie każdy wie, że te baterie LFP wymagają odpowiedniej temperatury do ładowania się, ale myślę, że będzie ten samochód wielu osobom sprawiał przyjemność. Ogromna szyba, tak jak w Tesli Model Y na górze. Całkiem fajne wykończenie, naprawdę człowiek się spodziewał bardzo często gdzieś tam po tym BYD 10-letnim, że tu wszystko będzie skrzypiało, że będzie biednie, że będzie mały ekran, a nagle okazuje się, że te wykończenie w samochodach chińskich idzie do przodu. Oczywiście pewnie wielu z Was może zapytać: Kamil, to pewnie polecisz, powiesz, że to jest najlepszy samochód, że Tesla się do niczego nie nadaje. No nie, tak do końca nie można powiedzieć. Pamiętajmy o tym, że my te samochody elektryczne bardzo często kupujemy oczami i zwracamy uwagę na to, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie te samochody podobały się nam. Więc ważne, żebyście wsiedli do tego samochodu, dowiedzieli się, jak wy osobiście czujecie się w środku tej fury, a myślę, że ciężko będzie powiedzieć, że nie pasuje Wam to wnętrze. Przez wiele lat nie przechodziło mi przez gardło to, że będziemy jeździli samochodami elektrycznymi z Chin, ale myślę, że w momencie, kiedy w zasadzie cali jesteśmy wyposażeni w produkty z Chin, może niestety to być nieuchronne. I tak jak mimo wszystko ta Cupra, mimo wszystko Volkswageny, BMW są to mega dopracowane, bardzo ciekawe samochody, to myślę, że zaczęło się robić ciekawie pod kątem rywalizacji. Jeżeli tylko te Xpengi, jeżeli tylko te samochody marki BYD jeszcze troszkę zejdą z ceną, to w zasadzie konkurencji z Europy może być bardzo ciężko. Więc będzie mi się niesamowicie ciekawie właśnie obserwowało ten rynek samochodów elektrycznych z Chin, bo promocje są naprawdę mega ciekawe. A my przejdźmy i zobaczmy, jak wygląda bagażnik. Środek myślę, że wielu osobom może pasować, aczkolwiek to wybrzuszenie myślę, że jest troszkę nie w moim stylu. Widzę, że w wielu samochodach teraz Przycisk do otwierania tylnej klapy jest dosyć nisko i na pewno dzieciom będzie o wiele, wiele wygodniej. Nie ma progu załadunkowego, więc na pewno łatwiej będzie wrzucało się gdzieś tam nasze gadżety do środka, więc bagażnik jest kolosalny. Dostajemy oczywiście Repair Tool, czyli nie ma wymienianego koła. Całkiem pakowny ten bagażnik. Myślę, że dzięki temu wybrzuszeniu na pewno łatwiej jest pakować rzeczy do samochodu. A więc takimi, myślę, że trzema głównymi wyróżnikami, jeżeli chodzi o ten samochód. Autopilot w cenie, czujniki parkowania, Vehicle to Load, czyli możliwość obsługi czajnika, możliwość obsługi urządzeń elektrycznych właśnie bezpośrednio przy użyciu energii z naszego samochodu. Myślę, że świetna opcja, jeżeli chodzi o podróże po Polsce. No to co? Jedziemy dalej.